Kamińska Beata. Przepraszam. Ty, Jezu, głodowałeś na pustyni, idąc po rozżarzonym piasku stopami gołymi. A ja czasem z ociąganiem klękam, by się pomodlić. Przepraszam. Ty, Jezu, kochasz swoich wrogów i wybaczasz im ich przewinienia. A ja najchętniej odwdzięczyłabym się złem za zło. Przepraszam. Ty, Jezu, najbardziej pragniesz baranków nawróconych, a ja za ich plecami często źle o nich mówię. Przepraszam. Jezu, Ty cierpiałeś za nas rany, a ja z byle powodu narzekam. Przepraszam. Jezu, Ty umarłeś za nas na krzyżu w męczarniach, a często o tym nie myślę, zamiast na kolanach składać Ci w każdej godzinie dziękczynienie. Przepraszam. Wybacz i dziękuję, że przejrzałam na oczy. Wytatuuję sobie te słowa powyżej w sercu i będę wyrzekać się moich przewinień. Kamińska Beata.